Witam Cię ciepło w Twojej lepszej chwili. Witam Cię ciepło na pokładzie pastelowego życia. Masz za sobą trudny tydzień. Zostałaś bohaterką wielu rozwiązanych problemów. Zostałaś mistrzem wielu rozwiązanych, niesamowitych spraw i pewnie sama siebie zaskoczyłaś, że z niektórymi zadaniami sobie poradziłaś wbrew swoim wyobrażeniom, że w ogóle dasz sobie z tym radę. Tak, każdy z nas potrzebuje wytchnienia. Każdy z nas potrzebuje chwili relaksu i chwili odcięcia się od tego naszego rzeczywistego życia, które czasami nas mocno doświadcza, aby być w przyszłości bardziej silnym człowiekiem. Ale to nie zmienia faktu, że ta chwila wytchnienia i ten reset ci się należy. Więc zamknij oczy, chwyć w dłoń pyszną filiżankę kawy lub herbaty i przeczytam Ci coś dla relaksu. Zaczynamy. Uczeń zapytał mistrza: Mistrzu, czy świat jest wrogi dla ludzi? Czy niesie zło czy dobro? Opowiem Ci historię o tym, jak świat odnosi się do człowieka, powiedział mistrz. Był sobie kiedyś wielki król, który kazał zbudować piękny pałac. Było tam wiele wspaniałości. Wśród różnych cudów i ciekawostek w pałacu była komnata, w której wszystkie ściany, podłoga, drzwi, a nawet sufit były zrobione z luster. Osoby wchodzące do komnaty w pierwszej chwili nie zdawały sobie sprawy, że stoją przed lustrami. Tak bardzo zacierała się granica między światem rzeczywistym a odzwierciedlonym. Ponadto ściany komnatu zostały tak zbudowane, że na każdy dźwięk odpowiadało echo. Gdy ktoś pytał, kim jesteś, słyszał w odpowiedzi Głosy z różnych stron. Kim jesteś? Kim jesteś? Kim jesteś? Pewnego razu do komnaty dostał się pies i zamarł w zdumieniu, pośrodku otoczony sforą psów ze wszystkich stron, a także z dołu i z góry. Pies na wszelki wypadek ostrzegawczo pokazał kły i wszystkie odbicia odpowiedziały mu tym samym. Pies zawarczał. Echo odwzajemniało głośne warczenie. Pies szczekał coraz głośniej. Echo też. Pies biegał tam i z, tam i z powrotem, próbując ugryźć odzwierciedlające w lustrach psy. Jego odbicia też biegały i gryzły. Rano królewska służba znalazła wycieńczonego, nieprzytomnego psa otoczonego przez setki nieprzytomnych psów. W komnacie nie było niczego, co mogłoby zagrozić psu, prócz jego własnego odbicia. Bo widzisz, powiedział na koniec mistrz, świat nie jest ani dobry, ani zły sam w sobie. Wobec człowieka świat jest obojętny. Wszystko, co dzieje się wokół nas, jest tylko odzwierciedleniem naszych myśli, uczuć, pragnień i działań. Świat to jedno wielkie lustro. Miłego dnia. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam.